No to ładnie się dzień zaczyna. Kontrola za siemiatyczami. A jeszcze zanim przejdę do miejsca, w którym dzisiaj będę nagrywał film, to ciekawostka. Słuchajcie, przechodziłem właśnie koło placówki w Białowieży. Jak widzicie, zgrupowanie wojsk za mną, tam w oddali widać żołnierze zgrupowani, chyba wszyscy, tak się wydaje, którzy służą tutaj w okolicy. Sprawdzana była chyba lista obecności i chodził oficer żandarmerii wojskowej i badał każdego żołnierza na, badał trzeźwość, badał alkomatem. Takie ciekawostki w, koło placówki w Białowieży. Jedziemy na właściwe miejsce dzisiaj. Dziękuję, trzymajcie się, odezwę się potem. Halo, halo, no już oficjalnie witam serdecznie. E, sobota, ósmego lipca. E, słuchajcie, e, jestem w miejscu, w którym już dawno nie byłem, a mam duży sentyment do tego miejsca, bo to jest Jałówka, e, więc idziemy do Jałówki. A powiem wam szczerze, zobaczcie, samochód i samochód Straży Granicznej, funkcjonariusze idą ze mną do bramy, dostali polecenie, żebym ja asekurować, a pan jak zobaczył mnie tutaj z patrolu, to powiedział, a pan jest od tych, od tego nagrywania, tych granic Border Fun. Pan mnie kojarzy z YouTube'a. Słuchajcie, dwie sprawy chciałem poruszyć, zanim dojdziemy na granicę, bo pierwsza sprawa, jeden z widzów pisał, dlaczego takie opóźnienie w filmach. Słuchajcie, dlatego, dlaczego nagrywam na zapas? Dlatego, że no nie samą YouTube'ą człowiek żyje, tak? Czasami weekendy mam zajęte służbowo, czasami jeżdżę w jakieś inne miejsca zupełnie niezwiązane z nagrywaniem. Także nagrywam na zapas, bo chcę, żebyście mieli po prostu regularność w co dwa tygodnie w nagrywaniu, także staram się tego dotrzymać. Więc, aha, druga sprawa, czy pytał mnie widz w komentarzu kiedyś, czy decydenci oglądają moje filmy. Słuchajcie, no nie wiem, no, aczkolwiek po tej akcji tutaj, gdzie nagrałem tego biegacza w Jałówce, zaraz tam pójdziemy na to miejsce tego biegacza po białoruskiej stronie, pojawił się zakaz zbliżania do szlabanu. Także <laughs> nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale zakaz się pojawił. Także dobra, idziemy, idziemy dalej, chyba wszystko powiedziałem. Słuchajcie, bardzo dużo patroli i policji. Ten, ta przebitka na początku filmu nieprzypadkowo, bardzo dużo patroli policji się pojawiło tutaj w ogóle na pograniczu. Także ja jestem po łażeniu, pół dnia łaziłem po puszczy, ale jeszcze wy się nie nałaziliście ze mną, także zapraszam. I jeżeli wam się podoba, to dajcie łapę, dajcie suba i tak dalej. A panowie idą przede mną, więc yy, śmieszna sytuacja. Dobra, trzymajcie się, wracamy za chwilę. No, żeby nie było, że jestem gołosłowny, zobaczcie, panowie z patrolu idą przede mną, yy, eskortują mnie do granicy, żebym nie nawyczyniał jakiejś historii. Wracamy za chwilę.
Mam nadzieję, że wam nie trzęsie. Jesteśmy, my panowie zostali z tyłu. Powiedzieli, proszę sobie iść tam, nie ma problemu nagrać filmik. Zobaczcie, Jałówka, stan obecny. No w zasadzie to, no ta zmiana to zapora, tak? Tutaj ten zakaz, ten zakaz się pojawił, tak nie wiadomo dlaczego, może przeze mnie. Nie, no żartuję oczywiście. Zobaczcie. Pamiętacie Lipszczany i usypany wał? Zobaczcie. Również tutaj jest taka sytuacja. No nie można podejść, bo o, brama, brama zniknęła, zostały tylko słupy po bramie. Także tak, tak ma się jest sytuacja teraz w Jałówce. A, wziąłem trzymadełko na telefon i oczywiście nie założyłem go. Zaaferowałem się tu rozmową z panami, bardzo miło. No nic więcej tu wam nie pokażę. A film, gdzie nagrałem tego biegacza, dla zainteresowanych oczywiście link w komentarzu. Także zapraszam, tam nie za bardzo go widać, ale on wtedy się schował za krzaki i siedział tam w tych krzakach, siedział, meldował, aż ja sobie nie pójdę. Także to jedna z ciekawszych historii, którą tutaj miałem w Jałówce. Jedna z ciekawszych przygód, dlatego mam taki sentyment do tego miejsca. No dobra, to, to tyle, to trzymajcie się. Chyba wszystko powiedziałem. Jadę dalej, w razie czego to odzywajcie się w komentarzach, komentarze do waszej dyspozycji. Także zapraszam i do zobaczenia gdzieś tam na zielonej, jak zwykle. Trzymajcie się.